Cześć Wam wszystkim. Dzisiaj kontynuuję o serafinach, czyli o aniołach i w tej samej formie co poprzednio. Pytanie i odpowiedź w formie cytatu z Księgi Urantii, z Księgi 113. Co robią serafini? Serafini są stymulatorami umysłu, wciąż próbują popierać w umyśle ludzkim te decyzje, które mają istotne znaczenie w przemierzaniu okręgów. Czy możliwa jest komunikacja z serafinami? Na światach mieszkaniach, czyli w pierwszym miejscu, gdzie trafiamy po śmierci, światy mieszkania, tak? Na światach mieszkaniach będziecie uświadamiać sobie i odczuwać instruktorów seraficznych, ale w pierwszym życiu ludzie zazwyczaj o nich nie wiedzą. Zazwyczaj nie wiedzą, czyli niektórzy wiedzą. Serafini działają jako nauczyciele ludzi, prowadząc kroki osobowości ludzkiej ścieżkami nowych i progresywnych doświadczeń. Przyjęcie przewodnictwa serafina rzadko oznacza łatwe życie. Jeżeli zastosujecie się do tego przewodnictwa, na pewno napotkacie, a jeżeli macie odwagę, przejdziecie urwiste zbocza decyzji moralnych oraz rozwoju duchowego. Czyli tak zwane, jak ktoś ma przekichane w życiu, to wcale nie oznacza, że on ma złe życie. Po prostu to życie go tak mocno go szkoli, że duchowo on osiąga postęp. Może materialnie to nie wyglądać najlepiej, ale duchowo może to oznaczać <clears throat> szybki postęp, nie? Czyli trudne życie może oznaczać postęp. Oczywiście no, to trzeba by wiedzieć szczegóły z życia danego człowieka, jego reakcje i tak dalej, nie? W każdym razie, jak jest fajnie, miło, słodko, ciepło i przyjemnie, to człowiek tego postępu raczej nie robi. Dopiero jak dostaje w kość, to i musi podejmować jakieś decyzje, to dopiero wtedy jest szansa na jakiś postęp. Następne pytanie. Jak serafini wpływają na człowieka? <clears throat> Aniołowie nie ingerują w świętość ludzkiego umysłu, nie oddziałują na wolę śmiertelników, ani też nie kontaktują się bezpośrednio z zamieszkującymi ludzi dostrajaczami. Opiekun przeznaczenia wywiera na was wpływ w każdy możliwy sposób, zgodny z godnością waszej osobowości. W żadnym jednak wypadku ci aniołowie nie mieszają się do wolnego funkcjonowania woli ludzkiej. Ani aniołowie, ani żadna inna klasa osobowości wszechświatowych nie mają prawa czy upoważnienia do uszczuplania czy ograniczenia prerogatyw ludzkiego wyboru. Czyli Istoty z tamtego świata nie wpływają na naszą wolę. Jeżeli my ograniczamy sobie naszą wolę wzajemnie, to jest to wynik działania ludzkiego, czyli no po prostu wynik działania ludzkiego, bo tamci ludzie, którzy ograniczają, nie wiem, twoją wolę czy moją wolę, oni mają też wolną wolę, bo ich wola nie jest ograniczona. No a że mają większe możliwości, no to wychodzi to tak, jak wychodzi. Grunt jest, no nie dać się, czy jak ciężko powiedzieć, co tutaj w poszczególnych przypadkach każdy musi decydować sam, co robić. Aniołowie są tak blisko was i troszczą się o was tak czule. Zaraz. To jest tak jakby wyjaśnienie zła na świecie, nie? Czyli ludzie, to ludzie tworzą to zło. Żadna z istot wszechświatowych, tutaj jest wyraźnie napisane, nie ma prawa ingerować w wolę człowieka. Żadna. Aniołowie są tak blisko was i troszczą się o was tak czule, że symbolicznie płaczą z powodu waszej rozmyślnej nietolerancji i uporu. Serafini nie ronią materialnych łez, nie mają ciał materialnych, ani też nie posiadają skrzydeł. Przeżywają jednak emocje duchowe, jak również doznają uczuć i nastrojów natury duchowej, które są w pewnym stopniu porównywalne do uczuć ludzkich. Czyli są podobne do nas. Muszą być podobne do nas, żeby nas rozumieć. A co jest? Muszą być podobne do nas, żeby nas rozumieć, nie? Serafini działają na waszą korzyść zupełnie niezależnie od waszych bezpośrednich próśb. Wypełniają oni zlecenia swych zwierzchników i tym samym działają niezależnie od waszych chwilowych kaprysów czy zmiennych nastrojów. Nie oznacza to wcale, że nie możecie ułatwiać albo też utrudniać im zadań, ale raczej to, że aniołowie nie interesują się bezpośrednio waszymi prośbami czy waszymi modlitwami. Inteligencja aniołów nie jest dostępna bezpośrednio człowiekowi śmiertelnemu za jego życia cielesnego. Nie są oni zwierzchnikami czy szefami, ale po prostu opiekunami. Serafini strzegą was, nie próbują wpłynąć na was bezpośrednio. To wy musicie wytyczyć swój własny kierunek, ale aniołowie działają wtedy tak, aby zrobić jak najlepszy możliwy użytek z kierunku, jaki wybraliście. Nie interweniują arbitralnie zazwyczaj w rutynowe sprawy ludzkiego życia, gdy jednak otrzymają instrukcję od swoich zwierzchników, aby zrobić coś niezwykłego, możecie być pewni, że opiekunowie ci znajdą odpowiednie środki do wykonania tego zadania.
Raczej nie wkraczają na scenę spektaklu ludzkiego, za wyjątkiem sytuacji krytycznych i wtedy również zazwyczaj na bezpośredni rozkaz swych zwierzchników. Są to istoty, które będą iść z wami przez wiele epok i tym samym zapoznają się ze swą przyszłą pracą i związkami osobowości. Czyli aniołowie nie wpływają bezpośrednio na działanie człowieka. Tak? Tak jak już poprzednio tutaj mówiłem, że nie wpływają na wolę. Czyli tak. Czy możliwe, bo chodziło na samym początku o to, czy jest możliwa komunikacja z aniołami. No tak nie wynika tutaj wprost, czy jest możliwa. Napisane jest, że jest możliwe uświadomienie sobie obecności anioła. Czy anioł przychodzi pogadać sobie wieczorem z tobą? No chyba raczej nie. Czy możesz się go spytać o coś? <laughs> Poszperaj sobie sam. Jak masz takie możliwości. Mi się wydaje, że jest to możliwe. Ale to każdy musi znaleźć samemu drogę. Po to właśnie robiłem tą serię o tych filmach i ty możesz zostać jasnowidzem, po to, żebyście się uwrażliwili na inne bodźce, nie tylko telewizję, internet, nie wiem, piwo, chipsy i tak dalej, tylko żebyście się też uwrażliwiali na bodźce ze swojego wnętrza, ze świata duchowego i tak dalej. No tak, no ale nie chcę występować tutaj w roli jakiegoś nie wiadomo jakiego nauczyciela, bo to nie o to mi tutaj chodzi, nie? Głównym celem, dla którego robię te programy, to jest tak jakby reklama Księgi Urantii i polecam Wam wszystkim, żebyście sobie ściągnęli Księgę Urantii z oficjalnej strony urantia.org. Tam można sobie ją za darmo ściągnąć po polsku, po angielsku, w jakim języku chcecie, w takim można ściągnąć. No i czytali sami. To jest milowy krok w przód. To na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się. Cześć.